W tym zadaniu musimy wyznaczyć zbiór wartości funkcji f określonej następującym wzorem. Ogólnie, żeby wyznaczyć zbiór wartości dowolnej funkcji, to powinniśmy umieć narysować, bądź też naszkicować w przybliżeniu jej wykres. My widzimy, że nasza funkcja f od x jest funkcją wykładniczą, ponieważ w wykładniku tutaj tej potęgi stoi x, a zatem będziemy musieli sobie przypomnieć, jak się rysuje funkcje wykładnicze. Generalnie, jeżeli mamy do narysowania taką prostą, podstawową funkcję wykładniczą, ja ją tutaj napiszę w ten sposób, f od x równa się jakaś liczba a do potęgi x, no to wykres takiej funkcji będzie wyglądał w taki sposób, że tutaj funkcja będzie się przyklejała do osi x-ów, no a tu będzie bardzo szybko rosła do góry. Będzie przechodziła tutaj przez oś y w punkcie jeden, ponieważ jeżeli pod x podstawimy zero, a do potęgi zerowej da nam zawsze jeden. No i ten wykres będzie wyglądał o mniej więcej w taki sposób w sytuacji, gdy a jest liczbą większą od jeden. W przeciwnym przypadku, czyli tutaj napiszemy sobie dla a większych od jeden, natomiast jeżeli a byłoby mniejsze od jeden, no to wówczas ten wykres naszej funkcji wykładniczej f od x równa się a do potęgi x by wyglądał w taki sposób, mianowicie tutaj by bardzo szybko rósł, tu by przechodził przez jedynkę i dalej by malał tutaj bardzo szybko do zera. Naszą liczbą a w tym przykładzie funkcji f od x jest trójka, czyli wykres będzie wyglądał mniej więcej w taki sposób. To plus dwa oraz minus trzy odpowiadają, te, te dwie liczby odpowiadają tylko za przesunięcie tej funkcji f od x równa się trzy do potęgi x, która wygląda właśnie w taki sposób, o dwie jednostki w lewo, ponieważ tutaj zmieniamy x, do x dodajemy plus dwa, czyli cały wykres się przesuwa w lewo. Tutaj już narysowałem dokładnie niebieskim kolorem wykres funkcji f od x równa się trzy do potęgi x plus dwa. Widać wyraźnie, że normalnie funkcja f od x równa się trzy do potęgi x powinna tutaj przechodzić przez jedynkę, no ale ponieważ została przesunięta o dwie jednostki w lewo, no to przechodzi, no to ten punkt został przeniesiony dokładnie w to miejsce. No i również musimy ją przesunąć o trzy jednostki w dół, czyli ta niebieska, wykres tej niebieskiej funkcji przesuwamy o trzy jednostki w dół, no i otrzymujemy w wyniku tego ten wykres, który ja tutaj narysowałem czerwoną, przerywaną linią. No i to jest wykres naszej funkcji f od x równa się trzy do potęgi x plus dwa i jeszcze minus trzy. No i teraz, gdy mamy już narysowany wykres tej funkcji, no to z tego wykresu możemy odczytać ten szukany zbiór wartości. Wartości to są y, x to są argumenty. No i patrzymy, jakie wartości przyjmuje ta nasza czerwona funkcja. Ona tutaj zbiega asymptotycznie, czyli tak przypłaszcza się do wartości minus trzy. No i od tej minus trójki osiąga wszystkie wartości w górę, czyli dąży, leci do plus nieskończoności, czyli zbiór wartości jest od minus trzech Przedział musi być otwarty, ponieważ tej minus trójki tutaj nigdy nie osiąga, chociaż bardzo się do niej zbliża, no aż do plus nieskończoności. No i taką odpowiedź mamy w podpunkcie D.